Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym pokazać możliwości, jakie dają nam papierowe rurki, jeżeli chodzi o formowanie różnych kształtów płaskich. Pomocne przy modelowaniu mogą być druty florystyczne, których używaliśmy już przy robieniu na przykład ważki. Takie druty, które wprowadzamy do papierowych rurek i to nam pozwala na swobodne ich modelowanie, wyginanie w dowolny sposób. Czyli z takiej rurki możemy uformować dowolny kontur takiego kształtu, który byśmy chcieli wypleść. I ten kontur później swobodnie oplatamy, w którym możemy w niego wkomponowywać jakieś dodatkowe elementy z papieru. I takie drobiazgi można je wykorzystywać jako zabawki, a możemy też po zamocowaniu na przykład magnesu na odwrotnej stronie używać ich jako magnesiki, takie dosyć popularne do mocowania ich chociażby na lodówkach. Jeżeli wymyślony kształt zaplanowany składa się tylko z linii prostych, wtedy nie potrzebujemy tego drutu, bo drut głównie ułatwia nam modelowanie takich linii falistych. Natomiast jeżeli nasz kształt składa się głównie z linii prostych, to wtedy możemy go wymodelować bez pomocy drutu. I takim sposobem można wykonać na przykład gwiazdkę, którą dzisiaj sobie zrobimy. Do wykonania gwiazdki będziemy potrzebować dosyć długiej rurki, czyli od razu możemy sobie kilka rurek połączyć, tak żebyśmy mogli tą pierwszą rurkę podzielić na 5 równych części, czyli zginamy ją tak, żeby mieć 5 jednakowych odcinków, jednakowej długości. I jak już mamy rurkę podzieloną na 5 takich odcinków, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, to spróbujemy je tak ułożyć w kształt gwiazdy. I teraz możemy w tych miejscach, gdzie nam się krzyżują, przyłapać je leciutko klejem, żeby nam łatwiej było utrzymać ten kształt.
I taką gwiazdkę w zasadzie moglibyśmy wypełnić już na różne sposoby, czyli można opleść, owinąć po prostu każdy z promieni gwiazdy z osobna, można do środka wstawić jakiś element. Ja dzisiaj chciałam zaproponować troszkę inny splot, taki, który nam sprawi, że ta gwiazdka będzie lekko wypukła. I robimy to w ten sposób, że zaczynając tym przedłużeniem rurki, które nam zostało po połączeniu gwiazdy, będziemy je prowadzić wzdłuż tych linii głównych do kolejnych wierzchołków, czyli przykładamy na czubku promienia, zginam go, przykładam go do kolejnego wierzchołka od wewnętrznej strony gwiazdy i ten wierzchołek zahaczam od strony środkowej, owijam go od spodu i przechodzę do kolejnego promienia. I podobnie od wewnętrznej strony prowadzę rurkę do tego wierzchołka, zahaczam o niego od zewnątrz, od spodu go owijam, czyli czubek zostaje owinięty od spodu i wychodzę teraz do kolejnego promienia. Ta gwiazda jest zbudowana jakby jedną taką ciągłą linią, która się łamie, cały czas powtarzając nam ten regularny kształt i my oplatając będziemy ten kształt cały czas naśladować. I teraz przechodzimy do kolejnego promienia gwiazdy, znowu zahaczamy o czubek i przechodzimy do następnego wierzchołka. Ciągniemy zawsze wierzchem i znowu dochodzę do czubka, obejmuję go od wewnętrznej strony promienia, zahaczam od spodu, krzyżuję i przechodzę. I znowu wróciłam do wierzchołka, od którego się wszystko zaczęło i tak kontynuujemy tą pracę, aż nam się ta gwiazdka wypełni. Każdy kolejny oplot będzie się już wznosił wyżej, ponieważ te rurki opierają się jedna na drugich. Cały czas prowadzimy, śledząc ten ruch właśnie budujący nam gwiazdę, z tym, że przy drugim oplocie, już jak dochodzimy do wierzchołka, to przykładamy tą rurkę troszkę niżej, pod tym splotem, pod tym pierwszym oplotem. I czyli owijamy go Pod spodem, jakby od tyłu to wygląda tak, że schodzimy o poziom niżej, ale ciągle prowadzimy do sąsiedniego wierzchołka i tutaj też przykładamy go blisko tego pierwszego owinięcia, ale już troszeczkę niżej. I tak dookoła. I znów, gdy przechodzimy do kolejnego okrążenia, czyli mamy już trzecią warstwę, cały czas tak pilnujemy, żeby nam się przy owijaniu tych wierzchołków nie nakładały rurki na siebie, tylko żeby się układały jedna pod drugą. Czyli z wierzchu tworzy nam się kształt takiej jodełki, a od tyłu warstwy się układają obok siebie. I zawsze jest zasada ta sama. Oplatamy wierzchołek i wzdłuż linii ciągniemy do kolejnego. Oplatamy. To już oczywiście nie będzie wierzchołek, tylko promień za każdym razem coraz niżej, niżej. I gwiazdka zaczyna nam się coraz bardziej wypełniać. I przy takiej niewielkiej gwiazdce wystarczyło 5 oplotów, żeby promienie nam się wypełniły. Czyli od tyłu mamy 5 warstw, raz, dwa, trzy, cztery, 5 na każdym z promieni. I teraz końcówkę gdzieś po prostu wsuwamy pod środek i gwiazdka gotowa. Można oczywiście też ją wykorzystać jako zabawkę, dekorację. Można przymocować od tyłu magnes i można ją też przyczepiać do jakichś metalowych wtedy powierzchni. Od tyłu gwiazdka wygląda tak. Czyli jest wypukła. Czyli mamy kształt zrobiony z linii prostych i inne kształty wyginane za pomocą drucika i wypełniane takim regularnym, najprostszym slalomowym splotem.